Dzień dobry, nazywam się Paweł Jedynak i zajmuję się roślinami. Poproszono mnie zatem, żebym opowiedział o nich kilka słów i tak sobie pomyślałem, że chętnie bym wam opowiedział o drzewie życia, ale niekoniecznie chodzi mi o opowieści o samych drzewach. W zasadzie w takiej chwili przypominają mi się słowa mojego taty, kiedy coś dziwnego, kontrowersyjnego pojawia się w telewizji albo w innych mediach, on bardzo często rzuca hasłem: hmm, skąd ci naukowcy to wiedzą? W zasadzie to pytanie, które w zasadzie może już rzucić w moim kierunku, ponieważ ja jestem naukowcem, jestem badaczem roślin, więc mogę spróbować na to pytanie odpowiedzieć. A chciałbym opowiedzieć o tym właśnie, jak to się dzieje, że my jesteśmy w stanie segregować różne organizmy, jak to się stało. Najpierw odniósłbym się tutaj do przeszłości i do tego, jak to wyglądało jeszcze dwieście lat temu, kiedy naukowcy, badacze roślin albo po prostu entuzjaści przyrody byli po prostu w lesie. I w tym lesie było pełno różnego organizmów, które mogli sobie zbierać, katalogować. Bardzo popularne już od pięciuset lat było zakładanie zielników. To była wtedy bardzo poważna i poważana metoda badawcza, która pozwoliła Linneuszowi posegregować drzewo życia i posegregować różnego typu gatunki w określone grupy, w określone rodziny. Do dziś stosujemy ten system. Linneusz miał zresztą, jeśli chodzi o rośliny, sporo szczęścia, bo wybrał między innymi budowę kwiatów jako tę cechę, która sprawia, że pewne gatunki będą ze sobą bliżej lub dalej spokrewnione. No, gdyby wybrał w nie jako główną cechę budowę liści, kształt liści, no to pewnie daleko by nie zaszedł z taką cechą, ponieważ liście są bardzo, bardzo zmienne. No i właśnie, jeśli już nazwano różne gatunki, posegregowano je, w modzie było używanie zielników jako metod do katalogowania, ale i oznaczania nowych gatunków roślin. Kiedy znajdowano jakiś gatunek, bardzo szybko porównywano, do czego on jest najbardziej podobny na podstawie okazów zielnikowych i kiedy znaleziono by jakieś mm, pasujące materiały, no to uznawano, tak, to jest ten gatunek. I podobnie podanie odpowiedniego gatunku i opisu zielnikowego też było przez wiele lat bardzo ważnym, jeśli chodzi o botanikę, sposobem na oznaczenie albo wprowadzenie nowego gatunku, e, zwłaszcza jeżeli odkryto go gdzieś z jakichś e, bardzo odległych rejonów e, świata. Trzeba było sprawdzić, czy na pewno nie pasuje on do niczego znanego i Wtedy trzeba było przygotować taki opis zielnikowy i wprowadzić go jako nowy gatunek. I takie zielniki, proszę Państwa, funkcjonują nawet do dziś, jeżeli się nad tym zastanowimy. I takie zielniki funkcjonują do dziś. Możemy taki zielnik zobaczyć także w Krakowie. Na Uniwersytecie Jagiellońskim funkcjonuje zielnik Instytutu Botaniki Uniwersytetu, Uniwersytetu Jagiellońskiego, który, jak możemy się łatwo przekonać, zawiera ponad pięćset tysięcy arkuszy zielnikowych, ponad osiemset tysięcy różnego rodzaju okazów, w tym okazy też szyszek. A są oczywiście zielniki znacznie większe, bo słynne zielniki w Kew Gardens liczą, liczą ponad osiem milionów takich arkuszy, osiem milionów okazów. One są ważne także i dzisiaj, także ze względu na badania genetyczne. My możemy sięgnąć do odpowiednio zachowanego okazu zielnikowego, pobrać z niego próbki i na tej podstawie dowiedzieć się czegoś o roślinach, które na przykład na tym terenie już nie występują, bo na przykład w miejscu, gdzie dziś e, chcielibyśmy zobaczyć te rośliny, stoi już blokowisko. Ale genetyka wywraca nam obraz, który wydawałoby się ładnie posegregowały nam zielniki. E, Potrafi nam pokazać, że pewne gatunki powinniśmy skasować, powinniśmy inaczej złączyć ze sobą w rodziny pewne bardzo niepodobne do siebie wydawałoby się rośliny, często takie, które właśnie mają bardzo uproszczoną budowę, okazują się być spokrewnione z innymi gatunkami, które już mają bardziej typowy wygląd. Ale pokazuje nam też, że są znaczące różnice pomiędzy osobnikami, które wyglądem niespecjalnie się od siebie różnią, ale właśnie na poziomie genetycznym te różnice już są tak znaczące, że powinniśmy uznać je za osobne gatunki. Skąd ten bałagan? Dlaczego genetyka, która miała wszystko uprościć, a wprowadza tyle zamieszania? No, pomogą nam tym, po, pomogą nam to zrozumieć badania ojcostwa. Coś, co kojarzymy dobrze, chociaż mało kto z nas zna, zdaje sobie sprawę, jak to działa. Więc przypomnijmy, że chodzi o to, że w naszych komórkach znajduje się D N A. D N A stanowi zapis, który możemy uprościć do ciągu czterech liter zasad azotowych, reszt adeniny, tyminy, guaniny czy cytozyny i one powtarzają się, tworząc geny, ale tworząc także między genami to tak zwane śmieciowe D N A. I w obrębie tych sekwencji znajdziemy także pewne między innymi powtórzenia. One są bardzo częste właśnie w tych rejonach międzygenowych zwłaszcza. I teraz w obrębie danego obszaru, w którym powtarza się danego typu powtórzenie, ich liczba może się wahać, bo to jest trochę tak, jakbyśmy my mieli na zadanie albo za karę przepisać sto razy jakieś zdanie na tablicy, bo nauczyciel tak kazał. I możemy się łatwo pomylić, zrobić to troszkę za dużo albo troszkę za mało razy. Podobnie mechanizmy, które zapewniają kopiowanie D N A z komórki do komórki, też mogą się pomylić, też mogą trochę wydłużyć liczbę tych powtórzeń, też może ich liczba spaść, bo coś zostanie pominięte, po prostu za dużo ich czasem jest, bo ich liczba może się wahać od kilku do kilkudziesięciu. Co więcej, każdy z nas ma kopię zapasową wszystkich tych sekwencji, jesteśmy organizmami diploidalnymi i z tego tytułu możemy mieć różne dwie kopie jednocześnie. Oczywiście obie te kopie dziedziczymy po naszych rodzicach, po jednej od każdego z nich. Drugiej z tych, które oni posiadają, my nigdy mieć już nie będziemy. Więc możemy sobie bardzo łatwo rozpisać to na zasadzie takiego klasycznego mendlowskiego dziedziczenia. To znowu skojarzenie z roślinami, prawda? Kolorowe groszki, kolorowe nasiona, kolorowe kwiaty, ale w tym momencie możemy sobie rozpisać, jakie teoretycznie dzieci tych dwojga rodziców mogłyby mieć układy takich powtórzeń dla tego konkretnego miejsca w D N A, w którym te powtórzenia się nam znalazły. I mimo że większość z tych dzieci pewnie nigdy się nie narodziłaby nawet, mo-, mo-, mogą mieć tylko jedno dziecko, to nie zmienia to faktu, że wyłącznie z tych czterech kombinacji może takie dziecko sobie wylosować, rodząc się, czy właściwie w trakcie zapłodnienia, może takie, może, mogą takie kombinacje się pojawić. I w tym momencie, jeżeli byśmy sobie pomyśleli, czy taki mężczyzna może być ojcem któregoś z tych dzieci, odpowiedź na to staje się jasna. No niestety nie ma on żadnego z tych genetycznych śladów, który by odpowiadał temu, co widzimy u matki, temu, co widzimy u dzieci, więc absolutnie nie. On nie może być ojcem żadnego z tych dzieci. Tu mamy absolutnie proste wykluczenie. Co innego, jeżeli byśmy się zastanawiali, a może kuzyn tego mężczyzny, spokrewniony z nim zatem osobnik, który również może odziedziczyć te same markery, czy on by mógł być ojcem tych dzieci? Okazuje się, że patrząc na to w takim układzie bardzo prostym, odpowiedź mogłaby być, no nie można tego wykluczyć. Żeby to zrobić, trzeba oczywiście zwiększyć liczbę badanych takich układów e, i sprawdzić jeszcze inne powtórzenia, najlepiej, żeby leżały jeszcze na różnych chromosomach, żeby się to wszystko dziedziczyło jak najbardziej losowo, jak, bar- jak najbardziej nie, niezależnie. I w tym momencie dochodzimy do takiego wariantu, że prawdopodobieństwo uzyskania określonej kombinacji, jeśli taki osobnik nie byłby ojcem danego dziecka, jest tak nieprawdopodobnie małe, że naukowiec powie, iż graniczy to z pewnością, że jest on ojcem danego dziecka. A co to ma wspólnego z roślinami?
No właśnie te same układy znajdziemy i te same mechanizmy znajdziemy w roślinach. A zatem możemy nie dość, że identyfikować różne gatunki, różne rośliny, różne osobniki, to jeszcze możemy wykorzystywać to na przykład do oceny, czy ktoś ukradł nam choinki z naszej plantacji. Bo możemy zbadać D N A pniaka z takiego drzewa, możemy też znaleźć przestępcę, którego oskarżamy o to, że to on właśnie sprzedaje tutaj na tym rynku nasze choinki, a nie swoje własne, bo on nie ma tej plantacji, nie wiadomo skąd on je ma. I po zbadaniu takiego drewna możemy ocenić, że tak, one są zgodne. To jest dokładnie to samo, to dokładnie ten sam zestaw markerów. On jest na tyle unikalny w skali całej mojej plantacji, czy całego lasu, czy, czy w ogóle wszystkich drzew, jakie do tej pory zbadano, bo są na to bazy danych, że możemy spokojnie powiedzieć, iż mamy no niemal stuprocentową pewność, że to jest to samo drzewo, a zatem ta osoba bezprawnie je sprzedaje. Ale naukowcom to się przydaje na szereg innych sposobów. Można badać w ten sposób pokrewieństwa między różnymi drzewami w lesie chociażby i badać, które drzewo jest z którym drzewem spokrewnione. Natomiast możemy się pokusić też o ustalanie pokrewieństwa pomiędzy szeregiem różnych innych roślin, ale tu ciekawe rzeczy nam się mogą pojawić. Zbadano wielokrotnie na przykład paprotniki różnego typu, różnych gatunków. I co ciekawe, jeżeli sobie pójdziecie do lasu i zobaczycie, że są tam łany paproci, to może się okazać, że jeżeli sobie zbadamy je pod względem genetycznym, to okaże się, że wszystkie mają dokładnie te same zestawy markerów. Są swoimi klonami. Tak naprawdę były one kiedyś w takim razie jednym wielkim, rozrastającym się po całym lesie osobnikiem, który być może został już pofragmentowany przez jakieś właśnie przypadki losowe, ale tak naprawdę no, stanowi on jednego w pewnym sensie, w pewnym, w sensie genetycznym osobnika. Dość szokujące, jak się nad tym zastanowić, i jest to jedna z niesamowitych rzeczy, które naukowcy odkrywają, badając e, świat roślin. Nie wszystko, wyda- nie wszystko jest takie mm, proste, jakby się mogło wydawać. Natomiast nie tylko powtórzenia tutaj odgrywają ogromną rolę, także mutacje. Jeżeli jakieś organizmy się rozmnażają, przekazują kopie swoich genów albo kopie swoich sekwencji kolejnym pokoleniom i co jakiś czas następują w trakcie przekazywania i kopiowania tychże sekwencji jakieś błędy, które możemy sobie oznaczyć. I tych błędów może być z pokolenia na pokolenie coraz więcej, natomiast zawsze, jeżeli już się taki błąd po- pojawi, to ten błąd jest przekazywany dalej wszystkim potomkom. Możemy to zaobserwować w przypadku bakterii, czyli w laboratorium. Możemy to zaobserwować no, na żywo, jeśli badamy ludzi, jeżeli badamy zwierzęta, zwierzęta hodowlane. Także to możemy sobie zaobserwować. To jest widoczne tu i teraz. Można powiedzieć, że tak się dzieje.
Więc możemy też użyć dokładnie takich danych do posegregowania sobie. Tu znowu bawimy się w nasze katalogowanie niemalże jak zielnika, czy znaczków, czy segregowanie łyżek, widelców, widelcy i, i innych elementów. Mamy naturalną tendencję do porządkowania rzeczywistości, więc możemy sobie uporządkować również te sekwencje, które zaobserwujemy, badając na przykład bardzo mocno różne populacje organizmów, na przykład roślin. I możemy stwierdzić, że haha, występują ogromne podobieństwa między nimi, prawda? Możemy też zaobserwować, że pewne grupy no w zasadzie niczym się od siebie nie różnią. Możemy uznać, że pod względem genetycznym no one są tożsame. Możemy też zobaczyć, że pewne grupy są bliżej ze sobą spokrewnione, inne grupy są ze sobą też bliżej spokrewnione, ale bardziej są odległe, więcej występuje różnic pomiędzy tymi, powiedzmy, grupą niebieską i grupą pomarańczową. No i gdzieś tam w tle pojawia nam się jeszcze ta zielona, zaznaczona na zielono sekwencja. I to w zasadzie można by było odnieść do tego, co mamy tu i teraz, jako takiego rodzaju drzewo genealogiczne. Ja mógłbym umieścić swoje sekwencje genetyczne gdzieś na tym drzewie, porównać je z moimi kuzynami, porównać je z moimi rodzicami i dziadkami. Więc te, technicznie rzecz biorąc, możemy to zaobserwować tu i teraz. Ale to nie koniec, bo możemy to odnieść także do, w odniesieniu do wielu, wielu osobników tego samego gatunku albo do porównywania między gatunkami. I wtedy takie drzewo przeradza nam się w taki kladogram, który możemy swobodnie wykorzystać do określania pokrewieństwa między różnymi osobnikami w obrębie danego gatunku albo pomiędzy gatunkami. No to do czego to się może nam przydać tu i teraz? Przede wszystkim możemy sobie konstruować nasze drzewa pokrewieństwa między różnymi osobnikami i coś niecoś na ten temat powiedzieć. Na przykład w tym momencie zamiast odwoływać się do okazów zielnikowych, możemy wyizolować jakieś mikroorganizmy i pod mikroskopem nie musimy już bawić się, hmm, czy to jest to samo, czy one się różnią od siebie, czy one się nie różnią. To może być bardzo trudne, żeby cokolwiek na, powiedzieć o takich e, organizmach. Teraz wystarczy wysłać do analizy odpowiednio dobrane sekwencje genetyczne, porównać, jakie są w nich mutacje, a jakie są liczby zmiennych powtórzeń określonych sekwencji w rejonach niekodujących na przykład. I to nam pozwala umieścić je odpowiednio gdzieś na linii pokrewieństwa i powiedzieć, że na przykład to mamy jeden gatunek, to mamy drugi gatunek, albo na przykład jeżeli coś jest bardzo, bardzo podobne, możemy też powiedzieć, no nie, ale to nie jest w takim razie jakiś wariant tego gatunku drugiego, to może być jakiś wariant, który należałoby umieścić zupełnie, zupełnie w innym miejscu. Jak trudne do tej pory były tego typu analizy, jeżeli opieraliśmy się wyłącznie na analizie wizualnej, Możecie bardzo łatwo znaleźć w internecie atlasy, gdzie możemy sobie zobaczyć, jak to, jak wyglądają na przykład glony różnych typów. Ja tu pozwolę sobie zacytować taką pracę, w której mamy bardzo ładnie zebrane z Kanady różnego rodzaju gatunki okrzemek, a zatem mikroskopijnych, widocznych pod mikroskopem jedynie glonów, gdzie możemy mieć naprawdę sporo trudności w odróżnieniu jednego gatunku od drugiego. Jeżeli byśmy próbowali zobaczyć te różnice między nimi, jest to nieraz bardzo trudne. Zobaczmy, czy potrafilibyście na przykład odróżnić siedem i osiem, jako, zidentyfikować to jako inny gatunek od pięć i sześć. Jest to trudne. Kwestia jakichś niuansów w układzie żeberek, w długości komórek, pancerzyków. Więc bardzo dużo różnych niuansów, trzeba do tego ogromne doświadczenie. Tymczasem w badaniach genetycznych niekoniecznie trzeba się opierać na takich niuansach. No, wystarczą nam tutaj twardo zebrane sekwencje genetyczne, więc tutaj jest dużo, dużo łatwiej, jeśli chodzi o zidentyfikowanie już występujących gatunków tu i teraz, to jest to bardzo przydatna metoda. Natomiast czy tylko? Jeżeli na przykład mamy gatunki roślin, na przykład inwazyjnych, jak moczarkę kanadyjską, to również prowadzi się szereg badań, badań genetycznych, które też potrafią nam na podstawie tego, jak zmieniają się ich sekwencje, dużo powiedzieć o tych roślinach. I na przykład możemy się przekonać, ile razy na przykład została ona wypuszczona na wolność w danym środowisku. Na przykład w Finlandii zrobiono takie badania, gdzie oceniono, że kilkukrotnie dokonywała się inwazja tych roślin na podstawie tego, że właśnie da się wydzielić kilka grup tych organizmów, gdzie, gdzie widzimy różne sekwencje znacznie różniące. Mamy tutaj kilka roślin założycielskich, które następnie się rozmnażały i one dały początek kilku liniom, które są obecne w obrębie Finlandii. Natomiast zupełnie inaczej jest to na Nowej Zelandii, gdzie okazuje się, że ta grupa roślin, która zainicjowała inwazję na tych obszarach, no właściwie była bardzo, bardzo wąska i możemy to też łatwo znaleźć. To przypomnę, że Państwo mają dostęp do bardzo wielu artykułów, a przynajmniej do abstraktów tych artykułów, więc można się wiele z nich dowiedzieć, wiele rzeczy zobaczyć, jak rzeczywiście badania genetyczne są wykorzystywane w dalszym ciągu do badania roślin i jak bardzo badania genetyczne się przydają na szereg różnych sposobów. Ale wróćmy jeszcze do jednego zagadnienia. Jeśli chodzi o takie organizmy, to możemy sobie zobaczyć teraz, tu, w tym momencie i porównywać sekwencje w obrębie danego gatunku, na przykład zobaczyć, jak one się różnią, czym one się od siebie różnią.
A czy coś nam broni porównać to z jakimiś innymi organizmami, ale takimi bardzo różnymi? Um, raczej nie. W tym momencie, jeżeli porównujemy jeden gatunek, to mamy możliwość odniesienia się, że aha, jesteśmy w stanie wykombinować, jak wyglądała sekwencja przodka danego, danej grupy osobników w obrębie danego gatunku. Jeżeli sobie pomyślimy o tym, czy możemy, czy możemy w ogóle zrobić takie coś i porównać rośliny na przykład ze zwierzętami czy z człowiekiem, to w tym momencie no, w zasadzie na horyzontach nauki nie widać zakazu, który by nam zabraniał coś takiego zrobić. To jest kluczowe. Jeżeli nie ma takiego za, e, zakazu, no to spróbujmy porównać, zobaczmy, co się stanie. Tak choćby z ciekawości. I tu wyszły bardzo ciekawe rzeczy, ponieważ okazuje się, że bardzo wiele z sekwencji my mamy wspólnych z roślinami, ze zwierzętami. W ogóle tych unikalnych genów, takich charakterystycznych wyłącznie dla danego gatunku jest niezmiernie, niezmiernie mało. Większość z tego mamy dokładnie takie same albo bardzo podobne właśnie z jakimiś pojedynczymi tylko gdzieś mutacjami, delecjami, powtórzeniami. Coś wypadło, coś się gdzieś prze, przeniosło, przełożyło. Więc to jest zaskakujące, bo jak to wytłumaczyć? No albo takim niechlujnym kopiuj wklej, albo, no właśnie, to świadczy o pewnego rodzaju pokrewieństwie, bo skoro, skoro tu wcześniej zakładaliśmy i mamy coś takiego, że a, to w obrębie danego gatunku istnieje przodek, moje istnienie jakby wymaga istnienia mojego prapradziadka, nawet jeżeli go nie znałem, nie, nie, nawet nie wiem, gdzie jest jego grób w tym momencie, to wiem, że on na pewno istniał. I tak samo możemy założyć, że w tej linii istniał przodek tych roślin. Ale w tym momencie, jeżeli sobie podmieniamy to na zwierzęta, to również to pokazuje nam, że możemy ustalić pewną wspólną sekwencję albo wspólne jakieś cechy, które musiał mieć przodek wszystkich tych organizmów. I to prowadzi nas do takiej ekstrapolacji, z której bardzo, której bardzo niektórzy nie lubią, mianowicie do tego słynnego organizmu Luka chociażby, który no właśnie wynika choćby z tego myślenia, że skoro tutaj działa nam myślenie o tym, że istnieje wspólny przodek i on by wyglądał w ten, a w ten sposób, to tutaj na tym etapie też możemy wskazać istnienie wspólnego przodka nawet między ludźmi, psami i moczarką kanadyjską. Do czego to się może przydać? A o tym porozmawiamy sobie na może następnym razem.